Ho, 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 chciałoby się powiedzieć, kochani. No dlatego, że w niektórych rejonach Polski to śnieg pada i jest zima w pełni. U nas jest zimno przeokrutnie. Dzisiaj było zero stopni, jak widziałam. Zimne noce, okna pozamykane, słabo na maksa. Ale kochani, witam się z Wami. Jak widzieliście, mam dwie paczuszki. Tu jest jedna rzecz z tego, co widziałam, a tutaj reszta odpakowujemy. Oczywiście, jak to ja, jak zobaczę, że w H M jest jakiś rabat na jakiś dział. Poczekajcie, odpakuję. Open here i nie daje się open here. Oszukują. Udało się, do pierwszej się dobrałam, teraz druga. O, tu mniejsze, więc trochę lepiej, ale to open here to jedna wielka ściema. Pierwsza rzecz z tej małej paczuszki to, jak widzicie, koszula różowo-jasna, o tak ją nazwijmy. I słuchajcie, jest to rzecz z printem, który możecie śmiało kojarzyć z torebek chyba Gucci. Zobaczcie ten wzór. To jest taka oczywiście, jest to poliester, ale jest to udawana satyna, jedwab, wiecie o co chodzi. Jestem bardzo ciekawa, no bo jeśli tu jest ta jedna rzecz, oczywiście wszystko macie w opisie, zawsze pamiętajcie. I kochani, witam się z Wami. O, zobaczcie, jakie tu w ogóle ładne mankieciki. Zaraz sobie to zmierzymy. Wyciągnę teraz drugą zawartość paczki. Dobra, mam. To sobie odrzucamy. I teraz tak, bardzo spontaniczne pokazywanie tego, co zamówiłam. I oczywiście rabat dotyczył działu dziecięcego. No ale że zobaczyłam ten komplet u dziewczyny jednej na Instagramie i właśnie ona pięknie wyglądała, tylko nie pamiętam, ona chyba miała albo spodnie tylko, albo koszulę tylko. Nie miała kompletu. Ja zamówiłam komplet, więc zaprezentuję Wam się w nim. Zobaczcie, jakie piękne szkarpeciochy, takie ładne kolorki. Niektóre są z główkami myszki Miki. Dla Kubunia brązowe, zielone, beżowe, takie jaśniusieńkie i błękitne. No Kubunia, Kubula, bo on jest niegodziwy strasznie ostatnio. trzydzieści cztery trzydzieści sześć, nie wiem, czy nie przedobrzyłam z rozmiarem, będę musiała mu do girki przymierzyć, ale jak będą dobre, to super, dlatego że te niskie niestety z zeszłego roku są wszystkie za małe. Dzisiaj właśnie sam sobie uszykował jedne, ja tylko rozwinęłam, mówię, aha, za małe, dawaj to z powrotem. Tu jestem trochę zaskoczona i mam takie właśnie U, dlatego że trochę inne kolory ja widziałam na stronie. Dobra, no to tak, tu jest taki trzypak i w ogóle sam fason tych bluzek jest świetny, w ogóle to, jak ta bawełna jest milutka, jak jest przyjemne, to jest sztos. Naprawdę rewelacja. No i mamy tutaj tak, beżowo-żółtą.
Sama beżowa i sama taka jaśniutka brzoskwiniowa. I o tyle, o ile fason mi się bardzo podoba i bawełna, to nie wiem, czy Kuba w tych kolorach nie będzie wyglądał jak mały chodzący trupek. Jeśli tak będzie, no to słuchajcie, nie zostawimy ich, bo bez sensu, aczkolwiek on bluzki ma jakieś, ale no ma sporo zajechanych i bardzo dużo ma graficznych. A jak przychodzi co do czego i ma coś fajnego, nie wsadzam tego, nie, nie zapinam tego w sensie, no bo to Kuba i tak musi przymierzyć. A jak przychodzi co do czego i ma, wiecie, ubrać coś gładkiego, to nie ma po prostu. Dobra, kolejny to jest taki komplecik. No i tego jestem bardzo ciekawa, bo bardzo mi się podobał. Krótki z tego, co pamiętam. Tak, i tu mamy takie spodenki. Boże, jakie one są piękne. I wiecie co, cieszę się, co prawda Wy to widzicie już po świętach, a ja nagrywam to przed świętami i chyba zostawię mu ten komplecik po prostu i dostanie od zajączka. Albo tą następną rzecz, zobaczymy zaraz. Wow, ale nie wiem, czy on się w tym nie utopi. Kurka blada, to jest metr trzydzieści cztery? Ojej, to ma być totalnie oversize'owe. No, czyli takie, jaka się lubi. Fajnie, jasna, z napisem play i do tego te spodenki. No bomba, wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Też bardzo fajna bawełna, to jest ekstra. I to zobaczę jeszcze tą następną rzecz, ale ta następna rzecz w ogóle do tego chyba też będzie fajnie pasować. A wiadomo, że do garderoby letniej przyda się coś nowego wrzucić. Wiecie, o tyle, o ile ja się ubieram głównie w lumpeksach, no to Kubie jakoś ciężko mi coś takiego kupić, tym bardziej, że on, on ma specjalne wymagania i oczekiwania. Ja nie jestem aż taka ciężka w zakupach. Zobaczcie to, no bomba. Bardzo mi się podoba, jest jasno-fioletowy, to nie jest biały kolor, to jest właśnie taki beżyk. Może oni teraz już odeszli od takich typowo białych? No nie wiem, ale jest to taki beżyk, też metr trzydzieści cztery, metr czterdzieści, czyli to jest ten dzielony rozmiar. No oczywiście jest fiolet, czyli Kuby ulubiony kolor. I teraz zobaczcie, to pod spód, świetnie z tym, z tym napisem, z tymi zwierzątkami i do tego to. I jesteśmy fajnie wyglądający, w sensie Kubuś jest fajnie wyglądający, czy na jakąś okazję, czy po prostu o, no bomba. Dobra, to mi chciało spaść. Bardzo mi się podobają obydwie. Muszę pomyśleć, czy, czy coś na zajączka, czy tak o po prostu, chociaż na zajączka niespecjalnie mam cokolwiek, bo wiecie co, przespałam jakby tydzień i ja myślałam, że w następnym tygodniu są święta, a święta są już teraz, zaraz, więc no. Tak to wygląda. Te święta wielkanocne to jest jakaś taka jedna wielka wtopa i niewypał. No i mamy spodnie. Spodnie do tego kompletu, więc sprawdźmy to.
Drodzy Państwo. I tak to wygląda. To są takie szerokie spodnie. Też wzięłam trzydzieści osiem rozmiar, bo tutaj mam, z tego mam emeczkę, czyli koszula jest M K, a to jest trzydzieści osiem. No i co? Zakładamy sobie to razem. Dobra, już wiem. To założymy najpierw do bluzeczki na naramkach, potem razem, a potem jeszcze samą koszulę do jeansów, czyli będziecie mieli trzy wersje tych rzeczy. Już Wam się pokazuję. No i co? Jak się Wam tu widzi? Wiecie co? Dla mnie to jest mega dziwny ciuch, dlatego że tu guma jest mocno ścisła, tu jest w ogóle dużo miejsca i stwarza to wrażenie, jak ja bym miała dwa razy większy brzuch jeszcze niż mam, więc nieciekawie, tu w ogóle chyba krzywo to jest skrojone, bo tu jest więcej, tu jest mniej, tak się jakoś układa. No a w biodrach jest dość mało miejsca, ja w nie oczywiście weszłam, ale tu mam takie uczucie, że one by się ciągnęły. No i zobaczcie tą długość. No to jest jakaś, nie podoba mi się ta długość. Tak jakby te spodnie były mi przykrótkie, a dodatkowo tam jest taki, widzicie, zakończenie w postaci paseczków i wygląda to bardzo, ale to bardzo niekorzystnie, więc jestem bardzo zniechęcona do tych spodni. Teraz założymy sobie komplecik, jest założony. E, bardzo szerokie rękawy. To jest raz. Zrzuciło mi się od razu to w oczy, dlatego że wiecie, o tyle o ile jak mamy kurtkę z takimi szerokimi rękawami, no to dość fajnie to wygląda, a koszula już tak trochę komicznie. Materiał jest dość śliski i zimny do ciała. Długość koszuli taka, więc dokładnie wypada w najszerszym moim punkcie sylwetki, więc dla mnie niekoniecznie jest zwiewna i luźna, więc tak opływająco, ale nie podkreśla, kiedy mamy ją tak puszczoną tutaj tych spodni, z tym ładnym tutaj, z tą gumą, z tym pasem. Słuchajcie, no czuję się jak w takiej ekskluzywnej piżamie, w której nie do końca chcę spać i jest mi wygodnie. Naprawdę nie czuję się w tym dobrze i ten komplet po prostu ma taki totalnie piżamowy vibe, który do mnie akurat nie trafia, a ja lubię taką luzacką stylówę, więc miałam nadzieję, że będzie to po prostu coś idealnego dla mnie, a tymczasem ja czuję się tak, jakbym była po prostu przebrana. Więc teraz wskoczę w dżinsy zamiast tych spodni i zobaczymy, czy ta koszula z dżinsami będzie po prostu lepiej wyglądać. Założyłam właśnie moje ulubione dżinsy ostatnio, to są z Topshopu, ja je kupiłam akurat w second handzie za całe pięć złotych. Uwielbiam je i bardzo fajnie one wyglądają do tego różu. Generalnie one ładnie korespondują z każdym praktycznie kolorem. No i zobaczcie, czy uratowały tą koszulę, czy ona lepiej wygląda. Tutaj pokazuje nam ciałko. Jeśli tego nie chcemy, no to wypuszczamy i koszula wygląda w ten sposób.
Pozostawiam do Waszej oceny, bo mi się po prostu to nie podoba. No i jeszcze wsadziłam ją w spodnie. Tak wygląda chyba najkorzystniej. Nie wiem, nie wiem, dla mnie to nie jest to coś. Po prostu nie ma, nie ma miłości tutaj, totalnie nie ma miłości. Ja czuję się jak przebrana lala. Kompletnie nie mój klimat, nie mój styl. Także <laughs> jestem troszeczkę rozczarowana, bo się nie udało, a chęci były dobre. Mamy nowości w H and M-ie i powiem Wam, że ten garniak wygląda bardzo ładnie, tak street fashion mocno. Ta sukienka też wygląda super. Te spodnie od razu też mi wpadły w oko od wejścia. Taki fason marchewkowy. Piękny kolor. Ten jest obłędny. Koniecznie muszę sobie taki zamówić. Jest piękny. Tutaj mamy referencyjne numery. Takie maleństwo. Ciekawe i bardzo dużo różnych koralików. Jest też czarna. Te buty widziałam i szczerze podziwiam dziewczyny, które mogą je założyć i im stopa nie umiera. Już Wam pokazuję numerki, gdybyście były zainteresowane. O, proszę bardzo. Uno momento. Gorsecik. Tu X S K, ale bardzo ładny. I tu jeszcze z odkrytym zupełnie paluszkiem. No już lepsze według mnie, bo nie uciskają tak paluchów. Tańsze. I tu numerki. Piękny, smerfowy komplecik. Tweedowy. Ekstra wygląda. Kuba wybrał taką kurtkę, podobną do tej mojej, tylko że tu nie mamy żadnych zdobień. Ona jest taka jasno-beżowa, tu niedobrze widać kolor. Ok, i mamy umowę na jeszcze dwie rzeczy. Y, jedną rzecz. Jedną rzecz. A zobacz, te klapki oglądałam na stronie internetowej. Są naprawdę bomba. I powiem Wam, że to jest mój rozmiar, który trzymam. Zaraz przymierzę sobie na stopę. Śmiesznie, bo na skarpetę, ale chciałabym sobie je zamówić. Co myślisz, Kubuś?
No, fajna.
Dobra, przymierzam. I całe szczęście, że przymierzyłam, kochani. To trzydzieści osiem. Wiem, że na tą zacną skarpetę wygląda to okropnie. I tu mamy trzydzieści dziewięć. I sami wiecie, jaka jest odpowiedź. Ani jedne, ani drugie, bo ja mam tu za wysoko. Tu.
Jeszcze są trzydzieści sześć.
No, tu jest za dużo mięcha, więc odkładają te, ska- te skarpety. No skarpety też, ale te klapki. Numerki. Proszę bardzo.